Szanowna Pani Marszałkini, oświadczenie senatorskie składam do ministra sprawiedliwości Adama Bodnara i rzecznika praw obywatelskich Marcina Wiącka. Oświadczenie dotyczy nadmiernej i nieuzasadnionej dolegliwości zastosowania zabezpieczenia majątkowego w wyniku udzielonego poręczenia. Moje oświadczenie opiera się na informacji udzielonej mi przez, przez przedstawiciela sprzedających akcje spółki X, może być ujawniona, po półtorarocznym badaniu spółki przez audytora z listy tak zwanej Wielkiej Piątki audytorów na zlecenie kupującego. Przed podpisaniem umowy zostały ustalone warunki gwarantujące rzetelne zdefiniowanie ceny końcowej wynikające z zakończenia badania spółki w terminie trzech miesięcy po podpisaniu umowy. Umowa przewidywała również poręczenie składane przez trzech głównych akcjonariuszy oraz prezesa zarządu spółki, a wysokość poręczenia składanego przez prezesa zarządu wynosiła trzydzieści milionów złotych i dotyczyła poprawności wszelkich złożonych oświadczeń i przedstawionych liczb. Okazało się, że po zawarciu transakcji spółka kupująca dopuściła się wielu nieprawidłowości i działań niedozwolonych, co doprowadziło do sytuacji, że sprzedający weszli ze stroną kupującą w spór zgodnie z zawartą umową i odwołali się jako sprzedający do Trybunału Arbitrażowego w Wiedniu z wnioskiem o rozstrzygnięcie sporu. Rozprawa arbitrażowa w pełni potwierdziła akcje sprzedających, nie akceptując skutków dokonanych korekt, jednak trwała aż dwa lata. Jaka jest istota sprawy? Istotą jest przede wszystkim ułomność instytucji zabezpieczenia majątkowego. Po zrealizowaniu transakcji i przejęciu kontroli nad spółką, kupujący dokonał wielu niedozwolonych korekt, obniżając w sposób niedozwolony cenę sprzedaży. Zlecił ponowne badanie spółki audytorowi nieprzewidzianemu w zawartej umowie sprzedaży i uzyskał wyższą, wycenę niższą od wyceny wcześniej zaakceptowanej przez obie strony, uwzględniającej niedozwolone korekty. <clears throat> Na tej podstawie kupujący przedstawił raport z wyceny spółki zlecony jednostronnie, niezgodnie z umową i wystąpił do sądu z wnioskiem o zabezpieczenie ewentualnych roszczeń na majątku prezesa spółki, uzyskując pozytywny wyrok sądu na podstawie rozprawy niejawnej, bez żadnej informacji. O sprawie prezes dowiaduje się od komornika zajmującego mu konta bankowe i znajdujące się na nich środki, hipoteki wszystkich nieruchomości i akcji należących do, do jego spółek, jakichkolwiek należności z tych spółek, czy pozbawiając go jakichkolwiek środków do życia i realizowania biznesu. W konsekwencji, nie będąc winien nikomu, nawet złotówki, pozbawiony zostaje z dnia na dzień możliwości środków finansowych i możliwości dysponowania swoim majątkiem.
Powoduje to, że jest to sytuacja brzemienna w skutki, zostaje pozbawiony możliwości finansowania dobrze prosperującej i rozwijającej się spółki. W konsekwencji zostaje zmuszony do ogłoszenia jej upadłości, utrata około szesnastu milionów złotych inwestycji i zysków planowanych na kilka milionów złotych rocznie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jakie wnioski? Zabezpieczenie majątkowe z pewnością jest i powinno być ważną instytucją tworzenia bezpiecznych warunków i komfortu obrotu gospodarczego. Jednak podejmowanie tak istotnych i daleko idących decyzji przez sąd bez żadnej konfrontacji i weryfikacji stanowiska drugiej strony wydaje się być bardzo niesymetryczne i niedopuszczalne. Każdy sąd powinien rozważyć, czy pozbawiając kogokolwiek wszystkiego w sensie materialnym nie wyrządza szkody obu stronom sporu, jednocześnie działając destrukcyjnie na przedmiot potencjalnego zabezpieczenia. Uprzejmie proszę o podjęcie działań prawnych w celu niedopuszczenia w przyszłości do podobnych rozstrzygnięć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy pani